Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Gdy Maria, siostra Łazarza, przyszła do miejsca, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, upadła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus ujrzał, jak płakała ona i Żydzi, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. A Żydzi rzekli: Oto jak on go kochał. Niektórzy z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus, ponownie okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego, Marta, rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czy nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie.
Kochani, pełna napięcia dzisiejsza historia z Ewangelii Janowej ukazuje nam bodajże jeden z największych cudów Pana Jezusa. Wskrzeszenie umarłego, przywrócenie umarłego do życia. To dlatego Jezus zwleka z odwiedzinami u chorego Łazarza, jakby czekał, aż Łazarz umrze. I przychodzi, jak słyszeliśmy, 4 dni po pogrzebie, czyli dokładnie tyle czasu, ile potrzeba było według żydowskiej tradycji, aby uwierzyć, przyjąć, pogodzić się z myślą, że ktoś naprawdę umarł. A może Łazarz jest tutaj zapowiedzią Pana naszego, który 3 dni leżał w grobie. Jezus przychodzi do swoich przyjaciół, do Marii, Marty, właśnie w tym czasie największej żałoby, kiedy obydwie siostry opłakują swojego brata. Nie przychodzi jako obcy, nie przychodzi tylko jako gość, ale przychodzi jako przyjaciel. Świadczy o tym Ewangelia, która mówi, że Jezus był bardzo wzruszony, że Jezus zapłakał. Dlatego nad grobem w liturgii pogrzebowej śpiewamy: Jezu, który płakałeś nad śmiercią Łazarza, otrzyj łzy tych, którzy płaczą nad śmiercią naszego zmarłego. Jezus kochał Łazarza, był jego przyjacielem. Jego śmierć była dla Pana Jezusa wielką stratą. Ale Jezus nie jest tylko człowiekiem, jest Bogiem człowiekiem. I cała ta sytuacja ukazuje nam wielką prawdę. Ewangelia dzisiejsza, urywek nie pokazuje nam tej wcześniejszej rozmowy z siostrami Łazarzowymi, kiedy wyznają: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. A Jezus mówi: ale ja jestem zmartwychwstaniem. Czy wierzysz? Wyznanie wiary siostry Łazarza poprzedza ten cud. I kochani, tu właśnie jest ta wielka tajemnica Dnia Zadusznego. Tu jest tajemnica naszej nowenny za zmarłych, którą dziś rozpoczynamy. Tu jest tajemnica naszych odwiedzin na cmentarzu, wszelkich modlitw.
My wierzymy w zmartwychwstanie. Wiara chrześcijańska, katolicka ukazuje nam, że śmierć to nie koniec. Śmierć to przejście do innego życia, do życia w wieczności. I usłyszymy za chwilę w prefacji bodajże jedną z najpiękniejszych modlitw w całym mszale, albowiem życie Twoich wiernych się nie kończy, ale zmienia. Gdy bowiem rozpadnie się dom naszej doczesnej pielgrzymki, otrzymujemy dom w wieczności. I Pan Jezus, kochani, nie tylko mówi o zmartwychwstaniu, ale sam jako pierwszy przechodzi przez wrota śmierci, zwycięża śmierć. Dlatego tak wielki kontrast w liturgii. Wczoraj biały kolor i świętowaliśmy wszystkich świętych, dziś czarny kolor i świętujemy wszystkich zmarłych. To tak jakbyśmy chcieli pokazać ci w górze, a ci w dole. Ale to nie do końca prawda, bo właśnie ci nasi wierni zmarli oczekują na zmartwychwstanie. I chociażby oczekiwali w czyśćcu, my możemy naszymi modlitwami im pomóc. Moi drodzy, wiara w zmartwychwstanie to jeden z najważniejszych punktów całej naszej wiary chrześcijańskiej. To nie tylko coś, co daje nam wielką nadzieję na spotkanie naszych bliskich, którzy już odeszli, ale to również wielkie wyznanie naszej wiary w Jezusa, który sam zmartwychwstał i który mówi do zmarłych: Łazarzu, wyjdź z grobu, a oni posłuszni Jego głosowi wychodzą. Moi drodzy, w tej zadumie Dnia Zadusznego i zadumie tych dni, kiedy nawet przyroda się wycisza, przygotowuje do zimy, zrzuca liście, ukazuje nam cały świat, że ta zima przechodzi, po zimie nastąpi wiosna, po śmierci nastąpi życie. Taka jest nasza wiara. Taka jest wiara, którą nauczył nas i ukazał nam Pan Jezus.
Zatem wszystkie nasze modlitwy za zmarłych mają głęboki sens. Nie tylko pomagają duszom w czyśćcu cierpiącym do przejścia do chwały zmartwychwstania i nieba, ale także pomagają nam, abyśmy pogłębili naszą wiarę w to, że życie wiernych się nie kończy, ale zmienia. Zanieśmy, moi drodzy, w tej dzisiejszej Eucharystii, ale też i we wszystkich naszych wypominkach, modlitwach, zadumie, w różańcu, w odwiedzinach cmentarza. Zanośmy naszych bliskich, kochanych zmarłych do Pana Jezusa, prosząc o Jego miłosierdzie i prosząc o życie wieczne dla naszych zmarłych, a także o głęboką wiarę w zmartwychwstanie dla nas.